Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku jakże oczekiwany przeze mnie i mam nadzieję, że przez widzów też, turniej czterech skoczni. W tym sezonie trafiły nam się skocznie Oberstdorf K sto dwadzieścia, Garmisch-Partenkirchen K sto dwadzieścia pięć, Innsbruck K sto dwadzieścia i Bischofshofen K sto dwadzieścia pięć. Jeszcze zanim zaczniemy, przypominam nowym osobom o zostawieniu subika, przypominam wszystkim o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i zaczynamy! Dobra, bez jakiegoś zbędnego przedłużania lecimy sobie z tym turniejem Oberstdorf K sto dwadzieścia. No mam nadzieję, że będzie dobrze, chociaż wiadomo, tutaj poziom jest wysoki, e, w Pucharze Świata. Na pewno nie będzie łatwo. Ja liczę na pierwszą dwudziestkę. No i zobaczymy, czy mi się uda do tej pierwszej dwudziestki wskoczyć. Może pierwsza dziesiątka? Jest nowy strój? No ale zobaczymy. I zobaczymy sobie także animację tej wspaniałej skoczni. Znowu tutaj widzę warunki takie mgliste. Pada śnieg. No ale zobaczymy, jak to będzie. Jakiś napis w jakimś, y, języku, nie wiadomo. No i dobra, lecimy, proszę Państwa. Minus dwa stopnie Celsjusza, mam nadzieję, że będzie dobry wiatr. I już Barty gry zaczyna, dobra, no jest tam jakiś wiatr pod narty. Mogę zaczynać. dziewięćdziesiąt osiem procent zamknięcie od belki i skok kwalifikacyjny. No muszę się na pewno zakwalifikować. To nie powinno być raczej trudne. Niezłe, powiedzmy, wyjście z progu, jak na kwalifikację. Może być i myślę, że tym skokiem spokojnie tą kwalifikację będę miał. No i ciekawe w sumie, kiedy kolejny update będzie w Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wszyscy myślę, że czekamy na niego z niecierpliwością. No już tutaj sobie zobaczę tą jedną powtóreczkę, <laughs> jak zostawiłem, bo te powtóreczki są ładne. Mnóstwo kibiców tutaj na skoczni jest, jak widzicie, też bardzo ładna ta skocznia. Jakieś małe skocznie, <laughs> szkoda, że się nie da na nich skakać. Ale może kiedyś, może kiedyś, nie wiadomo. Nie wiadomo, jakie twórcy mają plany na tą grę. A tutaj już mamy wieczór. Wieczór. <laughs> I jestem w parze z Gregorem Deschwandenem. Zobaczymy, jak to będzie. Tak nam wylosowało. I proszę Państwa, najpierw on, tak? To on? Kurczę, nie zdążyłem zobaczyć, ale już sobie go oglądniemy, bo to chyba on. <laughs> Zobaczymy, ale tutaj ludzi przyszło na zawody. Naprawdę fajnie to wygląda. No i krótki skok, bardzo krótki skok. Jak to on, to mam proste zadanie. Tak, nie wiem, czy to był on. sto sześć i pół metra, to był on. <laughs> Mamy wiatr w plecy, no to żeby czasem... O nie! <laughs> osiemdziesiąt dziewięć procent wzięcia od belki, żeby czasem nie było gorzej. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. No i mamy niezłe wyjście z progu, lekkie problemy w pierwszej fazie, no i mamy kawałek za tą zieloną linię. No przez te problemy w pierwszej fazie to troszkę nam to metrów odjęło, myślę. Mamy sto osiem i pół metra, także dalej niż Gregor Deschwanden.
Mogę być zadowolony. Plus trzy i sześć za wiatr. Dobry początek można powiedzieć, ale jeszcze przed nami druga seria. Jak to się prezentuje po pierwszej... <gasps> Co ty gadasz? To ja myślałem, że się na spokojnie zakwalifikuję. Ej, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, chyba się zakwalifikowałem. Czy jestem szczęśliwym przegranym? Bo ja nie jestem na szaro. Nie wiem, o co tu chodzi, ale chyba skaczę. <laughs> Tak jest, ty, czekajcie, to jestem chyba tym szczęśliwym przegranym, czy jak to się tam mówi. Naprawdę mam tutaj farta w turnieju czterech skoczni, dziewięćdziesiąt siedem procent pchnięcia od belki. Los dał mi szansę na naprawienie tego. Uwaga. No i chyba naprawię, świetne wyjście z progu, nie było idealne, ale to będzie bardzo ładny skok, bardzo ładny skok. Naprawiłem się. <laughs> Zrehabilitowałem się. No ale przyznacie, że fajnie było, gdyby na tych małych skoczniach się dało skakać, to by było śmieszne. No i zobaczmy sobie tutaj powtóreczkę jeszcze tego skoku. Był naprawdę niezły. No, nienaganny technicznie można powiedzieć. Okej, no i przejdźmy sobie do klasyfikacji po tym konkursie, które będzie miejsce dwudzieste piąte. Nie jest tak źle, mogło być lepiej, nie jest moja wymarzona dwudziestka, ale jest okej, początek może być. Ważne, żebym tutaj zarabiał jakieś pieniążki, a Stefan Kraft wygrywa. O, Piotrek Żyła na podium, także gratulacje przynajmniej dla Piotrka Żyły i generalka turnieju czterech skoczni, dwudzieste piąte miejsce. Zaufanie trenera plus siedem. Ktoś tam pisał w komentarzach właśnie, jak zdobyć zaufanie trenera. No mi się wydaje, że tylko po prostu dobre miejsca trzeba zajmować. Nie wiem, jeżeli ci to nie działa, to nie mam pojęcia. Odbieramy nagrodę, świetna pula, byle nie pieniążki. Yy, zacznę sobie od środkowej, tylko nie pieniążki, tylko nie pieniążki, tylko jest sześć diamentów. Okej, może być. Niezły początek turnieju czterech skoczni. A teraz lecimy z Garmisch-Partenkirchen K sto dwadzieścia pięć. Oczywiście sobie zobaczymy tą animację. Czy znowu będą takie warunki, znowu takie warunki, znowu śnieg, znowu mróz, wieje. No kurczę, mgła. Także widoczność na pewno utrudniona. Piękna skocznia, pewnie według wielu z was jedna tutaj z ładniejszych skoczni. Garmisch-Parten. Zobaczmy jeszcze tutaj tych kibiców. No mniej ich jest niż na po-, chociaż nie, tu są jeszcze trybuny. <laughs> Okej, także mnóstwo kibiców dzisiaj jednak. I zobaczymy, jakie będą waruneczki. Tomasz Pilch tutaj zaczyna, ale sobie pominiemy te skoki. I mam wiatr niestety w plecy dosyć silny. Także tu trzeba będzie zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby ten dobry skok był.
Jakie będzie wybicie? Może być jak na skok kwalifikacyjny, ważne, żeby ta kwalifikacja była. No i w okolice tej zielonej linii. Kurczę, a jak nie będzie kwalifikacji, to by było niedobrze. No mi się wydawało, że to był dosyć dobry skok jak na te, jak na te warunki oczywiście. Plus siedemnaście i dziewięć za wiatr, także naprawdę ten wiatr mocny był w plecy. Szkoda, że nie piszę ile metrów na sekundę ten wiatr w plecy wieje. Ale miejmy nadzieję, że ta gra się będzie rozwijać. No i ja tutaj z Polakiem w parze będę Jan Habdas. <laughs> Także na pewno któryś z nas awansuje. Albo może znowu będę szczęśliwym przegranym. W sumie to nie wiem, dlaczego się dostałem wcześniej. No chyba tak, chyba byłem tym szczęśliwym przegranym. No i zaczynałem. Pierwsza seria, dziewięćdziesiąt siedem procent pchnięcie od belki. Jest idealne wybicie. Dobra, to jest szansa, to jest naprawdę dla mnie szansa. I mamy świetny skok, proszę państwa, bardzo dobry skok. Nie wiem, czy to nie będzie najlepszy skok w dzisiejszym odcinku, także pocieszmy się nim. sto trzydzieści dwa i pół metra. W końcu jest ta forma. Jeszcze ten narty muszę zmienić, ale to po kolei. Wysoko w pierwszej fazie. No i przed zieloną linię, ale myślę, że ten skok powinien mi dać kwalifikację. Minus siedemnaście i jeden za wiatr, noty osiemnaście, siedemnaście i pół mogły być lepsze. I które mi to da miejsce? To jest ciekawe. A muszę sobie... O kurczę, jest dwudziestka, jest dwudziestka w pierwszej serii, a jak tam mój rywal? Jan Habdas, gdzie on jest w ogóle? Nie ma go nawet, nie widzę go teraz. Dobra, mniejsza z tym, może jestem ślepy, może i... Jest tutaj, czterdzieste miejsce. Yy, dobra, muszę sobie patrzeć yy, skoki tych ludzi, to mam ich w parze. Okej. No i skok finałowy, są warunki, jeżeli było dobre wybicie, no to jest szansa tutaj na miejsce w dwudziestce. No to bym chciał, miejsce w dwudziestce to by był naprawdę dobry wynik. Jest dobre wyjście z progu na zielonym, minimalne problemy w pierwszej fazie, ale nieznaczne. No i w ostatnim momencie tutaj wylądowałem, aż się przestraszyłem, że będzie upadek. Ale mamy świetny skok, proszę państwa, w Garmisch-Partenkirchen, sto trzydzieści trzy i pół metra. Zobaczymy sobie tą powtóreczkę jeszcze na koniec, bo naprawdę skok bardzo ładny. Ale przed tutaj zieloną linię, przed rekord skoczni jeszcze, no na rekordy jeszcze na pewno przyjdzie pora. Minus piętnaście i dwa odjęte za wiatr, no i będzie naprawdę dzisiaj dobre miejsce.
Najlepsze w tym sezonie prawdopodobnie. siedemnaste miejsce Barta i gry, no to mogę być zadowolony na pewno z tych zawodów. Yy, z Polaków nie ma nikogo na podium. Wygrywa Anzela Nisek dzisiejszy konkurs. Granerud drugie miejsce, Stefan Kraft miejsce trzecie. No i generalka turnieju czterech skoczni dwudzieste pierwsze miejsce, idę w górę. I coś tam zawsze zarabiam tych pieniążków, doświadczenie idzie w górę, a my sobie odebramy, od, odbierzemy kolejną nagrodę. A teraz sobie weźmiemy z prawej strony może. I <laughs> mamy, proszę Państwa, ale mam farta, diamenciki. I lecimy z trzecim konkursem Innsbruck K sto dwadzieścia. Zobaczymy, jak będzie w tych zawodach. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. Oczywiście także piękna skocznia. Piękne tutaj otoczenie te góry. Naprawdę wygląda to bardzo ładnie. <laughs> Czy się doczekamy kiedyś tej gry na Steama, nie wiadomo, albo na kompa w jakiś sposób, też nie wiadomo. Jak na razie cieszmy się, że jest w ogóle na telefon. No i te, także mnóstwo kibiców, ale w końcu to jest turniej czterech skoczni, także nie można ominąć takiego konkursu. I jeszcze tu ostatnie ujęcie na tą wspaniałą skocznię. No i zaczynamy. Miejmy nadzieję, że będzie wiatr pod narty. I zaczynamy kwalifikacje. No jest wiatr w plecy, ale dobra. Może w konkursie ten wiatr się zmieni. Zaczynamy kwalifikacje. dziewięćdziesiąt osiem procent odepchnięcie od belki. No i coś, kurczę, forma mi dopisuje. Świetne wyjście z progu. No i to był dobry skok kwalifikacyjny. Ja ciężko mam dalej zalecieć, bo i warunki niedobre, i dosyć słaby poziom, i jeszcze ten strój nie jest jakiś najlepszy. Także jeszcze te skoki będą dosyć takie krótkie, można powiedzieć, ale wraz z rozwojem zawodnika, no to one będą coraz dłuższe. O kurczę, tego to nawet nie kojarzę zawodnika, no ale w każdym razie będzie ze mną w parze Oedegard. No nie wiem, jak się to czyta, w każdym razie możecie pisać w komentarzach, bo już y, Giovanni Bresadola zapamiętałem. To on jedzie teraz? Bo znowu nie popatrzyłem. No dobra, oglądniemy sobie, mam nadzieję, że to on. <laughs> Krótko, spadaj, spadaj. <laughs> Oj, to był na moje nieszczęście dobry skok. Ale to był on? Bo teraz ja już nie wiem. Czy to był on? Powiedzcie mi. To nie był nawet on. <laughs> No, nie będę sobie oglądał. On po mnie będzie skakał, tak? Nie, on już skoczył. No to nie, <laughs> nie zobaczę sobie niestety jego skoku. Powinno się tu jakoś dać, przewinąć do skoku tego, co nas interesuje, ale nie wiem, jak to by to miało wyglądać w sumie. Dobra. Pierwsza seria konkursu. Jak będzie z wyjściem z progu? Nie! O nie, pro... Co? Nie! O nie, zepsute zawody, proszę państwa. No to teraz.
Patrzcie, ewidentnie spóźnione wyjście z progu. Gdzie ja się tu wybiłem? Tutaj nie ma progu nawet. Nie ma sensu, bo sobie tej powtórki nawet patrzeć, ale już sobie zobaczymy. Jak już tak daleko jest. O my gy. No i te zawody bardzo złe naprawdę. Naprawdę, naprawdę bardzo kiepskie zawody. Mo- przez moją nieuwagę przejechałem przez próg. No i tym razem już nie będę szczęśliwym przegranym raczej. Zaufanie trenera nam niestety spadło. Umowa ze sponsorem została zrealizowana. Także bierzemy sobie jakiegoś sponsora, na co by sobie go tu wziąć. No, weźmiemy sobie Sun Travel na mikroskopy, podpiszemy umowę. Potrzebujemy tych mikroskopów, bo e, niedługo będzie zmiana nart. Odbieramy sobie kolejną nagrodę. I teraz zaatakujemy może lewą stronę. Hantelki może być, może być. Szkoda tych zawodów w Innsbrucku, ale przed nami jeszcze Bischofshofen K sto dwadzieścia pięć. Może tu będzie lepiej. Jak na razie dwa konkursy dobre, jeden konkurs zepsuty całkowicie. A w Bischofshofen słynie z tego długiego rozbiegu, jak wszyscy wiemy, także tutaj to wyjście z progu na pewno będzie jeszcze trudniejsze. Będę się musiał wykazać się skupieniem, szybkością. <laughs> Jak przecinak, ostry jak przecinak, jak to było, jak to Zygzak McQueen mawiał. <laughs> Okej, no i zaczynamy, zaczynamy kwalifikacje. Tym razem mamy wiatr pod narty. Także to mi się podoba. Na każdej skoczni takie warunki mgliste dzisiaj. Patrzcie, jaki długi ten rozbieg jest. Naprawdę bardzo długi. I troszeczkę mamy spóźnione wyjście z progu. Ale mam nadzieję, że... O kurde, nie! Oh my god, cóż za tragiczny wypadek. Proszę państwa, tego się nikt nie spodziewał. I co teraz? Nie będę w konkursie pewnie. <laughs> Czy jakimś cudem się zakwalifikuję? Bo wcześniej, nie wiem, nie wiem, ale naprawdę tragiczny upadek. Złamał sobie wszystko chyba, co było możliwe do złamania. No, bywa i tak, niestety w naszej tutaj karierze także się zdarzają upadki. I co tutaj się stało w takim razie w klasyfikacji generalnej? No niestety nie będzie mnie, tak? No nie ma mnie. No i tyle, proszę państwa. <laughs> To koniec turnieju yy, czterech skoczni. Niespodziewany koniec turnieju czterech skoczni. Straszliwy upadek pod koniec. No i na pewno zaufanie trenera także spadnie. No nie tego chcieliśmy, nie to zapowiadało się na początku y, turnieju czterech skoczni. O, tutaj pięknie w koszulce lidera wyglądam, ale to koszulka z Pucharu Kontynentalnego. I odbieram sobie ostatnią nagrodę. I na zakończenie środeczek może sobie weźmiemy diamenty. Aj! Mikroskopy mogą być. Jeszcze na koniec tutaj sobie zobaczymy, co będzie do zmiany. Tutaj oczywiście mamy trzydzieści siedem mikroskopów. Potrzebujemy do kasku czterdzieści, nie, sorry, to diamenty. trzydzieści cztery potrzebujemy lub czterdzieści pięć potem. trzydzieści cztery także kasy możemy kupić, ale to może w następnym odcinku. I narty także będą do zmiany, ale to muszę nazbierać też trzydzieści cztery albo trzydzieści osiem, to jednego nam brakuje i będzie zmiana nart. Być może właśnie w kolejnym odcinku to się stanie. No cóż, szkoda tego turnieju czterech skoczni. Yy, wyniki tutaj sobie miałem zobaczyć. Wyniki turnieju czterech skoczni, jak to wygląda? trzydzieste drugie miejsce i tak nie było tak źle. W sumie tutaj wielu zawodników jest jeszcze za mną. I w Pucharze Świata miejsce zajmujemy dwudzieste piąte. Także może, może coś z tego będzie. Może awansuję do tej dwudziestki w tym sezonie. Jeszcze zobaczymy, co tam w kolejnym odcinku. O, tutaj będzie ciekawie. O, tutaj mamy, proszę państwa, jeszcze ten. Yy, <laughs> polski turniej jakby. Wisła, Szczyrk, Zakopane pod rząd. No, zobaczymy, jak będzie w kolejnym odcinku. Nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Przypominam oczywiście o zostawieniu subika, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z tej gry. No i do usłyszenia. Siemanko.